No, parę słów dla Szczurbiurowy T V na temat tej sytuacji, którą mamy w tej chwili.
No, jestem pod wrażeniem siły niezależnych mediów. To znaczy, że jest taka kamera, taki operator i taki, taki mikrofon. A jesteśmy tu w, w sprawie mediów, w sprawie wolności słowa, w sprawie e, wolności przekazywania e, informacji. To, co się zdarzyło w Rzeczpospolitej, no kolejnym niepokojem nas napawa i dlatego tutaj jako Radio Wnet, czyli niezależne medium, i jako Stowarzyszenie Dziennikarzy Polskich chcemy pokazać swoją solidarność.
Solidarność to jest ważne słowo. Na ile jesteśmy w przededniu jakiegoś masowego ruchu jak Solidarność?
Na sto lat.
Na sto lat? Nie będzie więcej?
Nie wiem, będzie nie Solidarność, tylko spółdzielnia. Bo to jest zu-, zupełnie, zupełnie inny ruch i zupełnie inna podstawa, tak? Bo teraz Solidarność była odpowiedzią na komunizm, a teraz musimy odpowiedzieć na coraz gorszą sytuację ekonomiczną, ale musimy w sposób ekonomiczny odpowiedzieć, a nie tylko zbierając się na placu i, i podając sobie dłonie, bo od tego człowiek nie przetrwa, a jak śnieg zacznie padać, to będzie zimno.
Czyli musimy ekonomicznie się wzmacniać, tak?
No to, to jest jedyna, jedyna rzecz, no bo tutaj też mamy do, do czynienia z pewnym aktem ekonomicznym, tak? Pozbawienia pracy dziennikarzy, którzy na to nie zasługują. Ktoś jest pozbawiony pracy, rynek pracy jest ciężki i w tym wypadku bardziej niż słowo spółdzielnia pasuje słowo solidarność. Z tym, z tych stu lat bym się wycofał, chociaż nadal, nadal jest, jest tak, że, że jeszcze jakby nie dotarło do większości, że solidarność to jest ważne słowo, które ma ważne znaczenie, ważną historię i od tej historii i od solidarności też zależy spółdzielnia i spółdzielcze, spółdzielczy ruch. Coś się zdarzyło.
A, jest, jest. Dzięki.
Chciałem wam
To można robić.
redakcji Rzeczpospolitej. Żegnam się z moją firmą, w której spędziłem parę lat jako dziennikarz. To były piękne lata i chciałem podziękować przede wszystkim kolegom z Rzeczpospolitej. Uważam, że z tych tytułów, dla których pisałem. Żegnam się z Rzepą, ale nie żegnam się z moimi kolegami, u których zawsze znalazłem duże wsparcie. Przede wszystkim również chciałem podziękować mojej rodzinie. Zachowali się pięknie.
Niedługo wrócimy!
Nie ma złego, co by na dobre nie wyszło. Ale zło popełnił Hajdarowicz.
Także Państwu również, Państwu również dziękuję i chciałem zapewnić, że pracuję tutaj nadal wielu wspaniałych ludzi, którzy są moimi przyjaciółmi i nimi pozostaną.
Jesteśmy z panem.
Dobrze. Nie, nie żałuję dzisiaj niczego, dlatego że wykonywałem swój zawód tak, jak go najlepiej potrafię i będę go wykonywał dalej. A jak spotkamy się gdzieś indziej, zapraszam Państwa do czytania moich tekstów, ponieważ ja nadal pozostaję dziennikarzem. Mam nadzieję, że będę miał gdzie publikować. Pojawiło się już kilka ofert i no, za te oferty również z mediów niezależnych chciałem wszystkim serdecznie podziękować, bo to dla mnie też jest bardzo ważne wsparcie takich środowisk jak Gazety Polskiej czy portalu Niezależna. Wśród wielu, wielu innych portali, gdzie znalazłem nowych przyjaciół, a gdzie pracuje również sporo starych przyjaciół. Chciałem podziękować również kolegom dziennikarzom z innych mediów, z mediów, które stanowią właściwie cały przekrój mediów polskich. Ja może nie będę wymieniał ich nazwisk, ale właściwie nie medium, wśród których przynajmniej nie znalazłbym cichego wsparcia, bo niektórzy oczywiście mogą się bać o swoje miejsca pracy. Ja pokazałem, że praca dla mnie jest ważna, ale nie jest chęć zostania w jakimś miejscu nie jest rzeczą dominującą i no, dziękuję po prostu za to wszystko.
Wiąże się pan na stałe z jakąś redakcją?
Na obecnym etapie rozważam pozostanie dziennikarzem niezależnym, który będzie współpracował z kilkoma tytułami i no, czerpał po prostu <laughs> swoje dochody z kilku miejsc.
Chcemy prawdy! Chcemy prawdy! Chcemy prawdy! Rzepa tchórze!
Dziękuję.
Panie Czarku, to wyprowadza się pan.
No, wyprowadzam się.
Będzie dobrze, panie Cezary.
Także jeszcze raz wszystkim dziękuję, do zobaczenia gdzie indziej. Na pewno znajdą Państwo moje namiary na nowych mediach. Tak będę.
Będzie pan dzisiaj w klubie Ronina?
Będę.
Czy umawiamy się na wywiad? Maciek Świrski.
Tak, tak, dobra.
Dobra?
No.
Jesteśmy umówieni.
Historyczny podpis.
Propagandzistami! Wrednymi!
Czy to jest ostatni numer Rzeczpospolitej?
Dziękuję.
Czarku, wszystkiego dobrego.
Na razie.
Czarek, a co to archiwum twoje?
Tak, cześć. Cześć, Pikietowa.
Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy. To nam obca
Hej, chłopie. Cześć.
Powodzenia.
Cześć, Grzesiu. Cześć.
Idziesz do nas?
Wyrzucę wszystkich, którzy się tym zajmowali. Ja specjalnie wczoraj, bez naprawdę żadnej przesady, porównałem tą sprawę do sprawy afery Watergate i dwóch dziennikarzy z Washington Post, którzy zajęli się sprawą poważną dla państwa amerykańskiego. W amerykańskiej demokracji zarzuty inwigilacji opozycji, partii politycznych, przeciwników są kardynalne, no ale zarzut, który postawiło się także polskim śledczym na łamach Rzeczpospolitej, też był zarzutem kardynalnym. I tam, mimo że oni mieli pewne kłopoty, Washington Post stanął jednak po ich stronie. Okazało się, że ta administracja kłamała, doprowadzili sprawę do końca. A w Polsce nie obowiązują amerykańskie, ani tym bardziej europejskie standardy, tylko standardy wschodnie. Znaczy ktoś, kto ma dużo pieniędzy, odkupił jeden tytuł, uważa, że można go traktować tak, jak oligarchowie w Rosji traktują swoje media. Przecież tam też są media prywatne i też mówią, robimy sobie co chcemy w swoich mediach prywatnych. Standardem w krajach takich jak Ameryka czy w krajach Unii Europejskiej o wolnym rynku, silnym wolnym rynku jest to, że oczywiście właściciele są prywatni, ale relacje, jakie panują między wydawcą, właścicielem a dziennikarzem, nie są relacjami pracodawca-pracownik, tylko są relacjami o wiele bardziej skomplikowanymi. No i jak mówię, no w Ameryce Bernstein i Woodward zostali bohaterami, a politycy odeszli, a w Polsce Bernstein i Woodward zostali wyrzuceni, a politycy triumfują.
Dziękuję bardzo.
Panie pośle, w jakiej pan tu dzisiaj roli jest?
Jak sobie prywatny, jestem tu jako Adam Hofman, bo jestem obywatelem tego kraju i nie podoba mi się, że e, formalnie jesteśmy w Unii Europejskiej, ale standardy dotyczące rynku medialnego są u nas jak ze wschodniej granicy. I dlatego tu przyszedłem, bo uważam, że to jest rzecz skandaliczna. E, jestem tu jako obywatel.
My, my, myśli pan, że to spotkanie, o którym panowie wspominali w Sejmie ministra Grasia z prezesem, miało znaczenie na losy dziennikarzy?
Tu, tu było więcej elementów. Po pierwszym artykule bardzo mocnym, krytycznym w stosunku dla, dla rządu i dla Ministerstwa Spraw Zagranicznych, czyli o tym, że M S Z sobie nie radzi z sprawami białoruskimi, słynne naciski na Rzeczpospolitą, by się z tego wycofała. Tajemnicą Poliszynela przecież jest decyzja K P R M-u o tym, żeby ministerstwa przestały się ogłaszać w Rzeczpospolitej. To są duże straty finansowe, więc dzisiaj w Polsce wykorzystuje się narzędzia finansowe do tego, żeby wprowadzić nieformalną cenzurę.
A jeżeli cenzura, to jakie są główne przejawy tej cenzury w Polsce?
No, przede wszystkim takie, że ktoś pisze coś, co jest bardzo, bardzo niepopularne dla rządzących i zamiast w związku z tym mieć wsparcie swojej redakcji i udowodnić sprawę do końca, szczególnie, że mamy informację, że za pół roku dowiemy się, czy Cezary Gmyz napisał e, literalnie prawdę, czy też nie, bo tak mówi prokuratura, no to w związku z tym redakcja czeka, wspiera, daje pomoc prawną, a tak normalnie to wygląda w, w kręgu kulturowym, do którego chcielibyśmy przynależeć, czyli w Unii Europejskiej, w demokracji zachodnioeuropejskiej. W Białorusi, w Rosji, na Ukrainie wygląda to inaczej. Wyglądało to tak jak właśnie jak tu, leci połowa pionu i redaktor.
A proszę powiedzieć, ostatnio była mowa o tym, że będziecie opracowywać jakąś ustawę związaną z takimi sytuacjami. Jakie to będą przepisy?
Zrobimy to na pewno. Oprócz likwidacji dwieście dwanaście będzie jeszcze wzmocnienie roli dziennikarza w stosunku z wydawcą i z redaktorem naczelnym, by nie było sytuacji, w której zmusza się dziennikarza do ujawnienia źródła, jak on tego nie robi, to go wyrzuca. To jest kolejny przejaw takiej brutalizacji tego życia publicznego i stosunków gospodarczych, bo ja się domyślam, że w Polsce wspierających platformę biznesmenów trochę jest i trochę tych biznesmenów jest w stanie wydać kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt milionów złotych, żeby kupić tytuły prasowe, które sobie coraz gorzej radzą. No ale co z tego? No to znaczy, że tak ma wyglądać demokracja? To nie. Demokracja to jest równowaga także w mediach.
Czy nie sądzi pan, że ten cała sprawa tego trotylu była po prostu operacją prowokacji, żeby spowodować określone zmiany?
Nie. Moim zdaniem to jest jeden z kolejnych dowodów na to, że w Smoleńsku mieliśmy do czynienia z czymś innym niż zwykły wypadek, ale także według wielu źródeł dostępnych zespołowi parlamentarnemu. Wszystko, co znalazło się w tym tekście, jest prawdziwe i myślę, że niebawem, jeśli te próbki z Rosji w końcu do Polski trafią w nienaruszonym stanie, dowiemy się także, że prawdą był cały tytuł w Rzeczpospolitej. Pytanie, czy, czy wtedy wszyscy wrócą do pracy i usłyszą przepraszam. Jak znam polskie warunki, to, to nie.
Co wtedy zrobi pana partia, jeżeli się okaże, że to jest prawda z tym trotylem?
To my będziemy postępować tak, jak postępujemy. Będziemy chcieli doprowadzić do tego, żeby w Polsce nastąpiła zmiana władzy, bo z tą władzą ani Silnego państwa, ani suwerennego państwa, ani państwa, które przynależy i potwierdza swoją przynależność do Unii Europejskiej, zbudować się nie da. Donald Tusk uznał, że jego racją stanu jest ukrycie prawdy o katastrofie smoleńskiej, tylko że na takiej podstawie nie zbuduje się silnej pozycji w krajach demokratycznych. No tak się buduje pozycję kolejnego kraju, który wpada w rosyjską strefę wpływów.
Dziennikarska solidarność wykazana została tutaj, czy nie, w, tej, w tym konkretnym przypadku?
Ja myślę, że została wykazana, jednak jest sporo osób, sporo znanych osób, sporo no, ludzi, którzy jakby znani są z, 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 z odważnej postawy. To, że nie wszyscy przychodzą, że niektórzy wolą się schować, czy, czy nie ryzykować, czy może nie odpowiada im taka forma wyrażania sprzeciwu, no to jest jakoś tam zawsze zrozumiałe. No. Taka nawet mała garstka, chociaż to nie jest taka mała, rozglądam się, no jest solidnych kilkadziesiąt osób, jak na taką zwaną ad hoc pikietę. To jest dobrze, to zresztą o to chodziło, nie chodzi o jakieś masowe wiece, pikiety, tak? Tylko ja rozumiem, jeżeli dobrze rozumiem inicjatorów, to chodziło o, o takie wyrażenie tej solidarności przez małe S. To jest strasznie ważne, myślę, żeby być z taką osobą w takim momencie, że nawet jeżeli to nic nie zmieni, ona wychodzi z tego budynku, bo widzieliśmy, Cezary Gmyz wyszedł i, i pewnie już długo, z rzeczami, i pewnie tutaj długo nie wróci, to fakt, że żegnała go pikieta, jest czymś strasznie ważnym yy, i jakoś ja, ja sobie wyobrażam, wzmacniającym, tak?
Tak, z rzeczami. To przestaje być byłym człowiekiem, prawda? Bo to taka, taki...
No tak, znaczy to jest oczywiście zawsze to jest jakaś dla, dla dziennikarza to jest zawsze trudna sytuacja, zwłaszcza dla dziennikarza śledczego. No ja rozumiem, że on by wolał e, nadal publikować mocne newsy, a nie być bohaterem no, takiej głośnej story, czy, czy, czy właśnie jakimś obiektem publicznego zainteresowania. No to jest zawsze trudne dla dziennikarza, to jest jakaś zmiana roli też e, społecznej, prawda? No ale, ale mimo wszystko, no ja sobie wyobrażam, że tego typu wsparcie jest, jest bezcenne, bo e, trochę to o to chodzi, prawda, żeby z jednej strony były instytucje, media, władza, wszystko zorganizowane, ułożone, zasobne, a z drugiej strony, prawda, jednostki w swoim gniewie gdzieś tam dziczejące, czasem coraz mocniejsze obelgi rzucające, prawda, no taki zatomizowany tłum. Musimy się przed tym bronić.
Znaczy to nie jest sytuacja podobna do tej, która była w dwa tysiące piątym z Bronkiem Wildsteinem?
Ja myślę, że jest bardzo podobna. Ja mam takie wręcz odczucia, no takie, takie lustrzane, prawda, z tym, że oczywiście jestem starszy i e, dużo więcej rozumiem. No, ja napisałem, że, że, że wówczas e, kilka miesięcy po, po wyrzuceniu Bronisława Wildsteina nastąpiła jednak w Polsce daleko idąca zmiana na lepsze. Teraz trochę wróciliśmy do punktu wyjścia. Znowu mamy wyrzucanie dziennikarza z Rzeczpospolitej. Jest nadzieja, że, że to też się zmieni.
A jakie są symptomy tej zmiany?
No ja myślę, że też symptomy są takie, że, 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 że przede wszystkim nie, nie udało się jakby tego obozu wolności zniszczyć, tak? Bo ja uważam, że chciano go zniszczyć. On istnieje, on przetrwał, on czasami zyskuje, on trochę obrósł w taką właśnie tkankę instytucjonalną, on ma swoje elity, on ma swoje metody działania, on sobie jakoś poradził, ogarnął się po tym dwa tysiące dziesiątym zwłaszcza roku. No i teraz pozostaje czekać na lepszą koniunkturę. No to, że większość Polaków e, raczej reaguje na to, co widzi w mainstreamowych mediach niż, niż na to, co mówią media niszowe. To jest w jakiejś mierze normalne, temu się nie należy dziwić, na tych ludzi się nie należy obruszać. Stawką jest przetrwanie alternatywy, tak? Takiej alternatywy nawet nie politycznej, ale społecznej, ideowej, tożsamościowej i to się udało osiągnąć.
Żeby było czego się odbijać przy przypadku zmian.
No tak, no żeby, żeby nie zaczynać od nowa, no to są pewne przemyślenia, to są pewne, no są kadry, no, kadry, kadry do budowy nowej Polski.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję, wszystkiego dobrego.
<laughs> Cześć.
Jesteśmy, jakby to powiedzieć, w sytuacji podobnej niż w dwa tysiące piątym roku, jak Bronka wywalali.
Tak, osiem lat, siedem i pół roku temu, tak, tak.
siedem i pół roku temu. Zawsze jest tak zimno, prawda?
<laughs> Zawsze tak, tak zimno, do, z, jak byliśmy z Marysią Wiernikowską pod e, Trójką w marcu dwa tysiące dziewiątego roku, było równie chłodno, tak?
Tak, tak, jak...
Tylko że było jasno, albo orkiestra rumuńska
Tylko była orkiestra.
Ale byli Rumuni, tak.
wtedy. <laughs> Tak. Dzisiaj Rumuni zostali ausgewiesen, to znaczy nie mają pozwolenia na pracę, w związku z ich wyrzucono, to mamy, za, zacieśnia się <laughs> krąg, pętla się zacieśnia,
Co dalej? Co dalej? Pętla, pętla.
Może się do Rumunii przeniesiemy.
no, może się <laughs> idziemy do Rumunii za orkiestrą. Mało tego, autor tego transparentu Hańba, o którym ci pisałem, zadzwoniłem do niego, jest na zmywaku w Irlandii.
Tak? Aha.
<laughs> W związku z tym to są też symboliczne rzeczy. Bez Rumunów, bez transparentu, bo wykonawca wyjechał do Irlandii. To, to inaczej, to pokazuje skalę zmian, jakie, jakie następują w Polsce.
Przez te siedem lat, nie?
Tak, tak.
Co dalej?
Mario, co dalej? Co dalej, panie premierze? <laughs> Jak żyć?
Jak żyć? Krótko.
Nie no, poważnie, to myślę, że powinniśmy ustalić kartę dziennikarza, kto to jest dziennikarz, ustalić prawa dziennikarza, bo ja się nie zgadzam z tym, że właściciel może zatrudnić kogo chce i wyrzucić kogo chce.
To nie jest zwykły zakład pracy, prawda?
To nie jest jego własność, on nie kupił wolności dziennikarzy, on nie kupił naszych sumień, nie, nie, nie kupił naszych zawodów, kupił, ja nie wiem co, nie, nie wiem na co on włożył pieniądze.
Nie. Prawo do tytułu.
Prawo do tytułu Brent kupił, prawda? To jest chyba,
Tak.
No ale konkretnie co, co to znaczy?
chyba to.
Przecież prawo do tytułu powinni mieć dziennikarze, którzy ten tytuł robią. Ludzie, którzy zaświadczyli swoimi latami swojej pracy, e, swoich świadectw, e, kompetencji, a, a nie gość, który przyszedł, który ma na tyłku kasę jakąś i on będzie decydował o tym, czym się będzie Polska zajmować.
Czyli do... Czy nie dochodzimy do takiego momentu, że jakieś zmiany w ogóle systemowe są potrzebne? W sensie, nie w sensie regulacji prawnych, ale w ogóle zmiany systemu, także chociażby czym, czym jest dziennikarstwo?
No ale to bez, bez właścicielskiego, znaczy abstrahując albo od, od tego, że te media są czyjeś, nie pójdziemy krok dalej, bo to, co powiedziała Marysia, jeżeli stoimy w sytuacji takiej, że to właściciel będzie regulował tak jak facet, który ma frytkarnię albo zakład produkcji gwoździ, a kogo zatrudnia, kogo nie, to znaczy trzeba robić własne media. No.
Własne media.
I, i, i już parę osób doszło do tego wniosku i próbują to robić w pocie czoła. No.
Media spółdzielcze.
Media spółdzielcze, media społeczne, media kościelne, media zakonne, no nie wiem.
Szczurbiurowy T V.
To, tak.
Jest, jestem, jestem,
To teraz ja.
Salon
ja jestem...
Co, co to jest Szczur Biurowy T V?
dwadzieścia cztery, no.
Szczur Biurowy T V to jest... E, Szczur Biurowy T V to jest przedsięwzięcie prywatne Macieja Świrskiego, który jest szczurem biurowym. A nikt się wziął stąd, że kiedyś się w korporacji e, czołgałem pomiędzy biurkami w poszukiwaniu jakiegoś tonera czy czegoś takiego. No i nagle zrozumiałem, że to jest, e, no jak w okopach Tobruku, szczury pustyni, a tutaj szczur biurowy, no coś takiego.
Czego szuka szczur biurowy pod biurkiem?
E, pod biurkiem szukał toneru, a tutaj szuka prawdy. Tak to wygląda.
Znalazł gdzieś?
No tutaj, tutaj.
A oprócz tego, czy znalazł różne inne miejsca, gdzie ta prawda jest stłamszona, schowana gdzieś głęboko, zamieciona?
Tak, bo system jest, działa, znaczy system powoduje, że y, atomizujemy się nawzajem i takie miejsce jak tutaj, gdzie jesteśmy razem, no to jest miejsce, gdzie nie ma systemu, prawda? Trzeba pokazać tych ludzi. No. Tutaj systemu nie ma, no, a system jest w tych miejscach, gdzie nie jesteśmy razem.
Dla szczura biurowego Maria Zwariowałam Wiernikowska.
Dziękuję bardzo. Maciej Wąsik, C B A.
Były C B A. No wydarzyło się to, co zrobiono z nami z C B A. No. Wyrzucono z C B A, wyrzucono dziennikarza śledczego, Czarka Gmyza z...
Śledztwa nie są mile widziane w trzeciej R P.
Śledztwa nie są mile widziane. Chyba trzeba wyrazić solidarność wobec osoby, która jest, którą próbuje się poniżyć, bo, bo, bo myślę, że nie są w stanie Czarka Gmyza poniżyć, ale mogą uderzyć, no i uderzyli, zwolnili dyscyplinarnie, dlatego tu przyszedłem, żeby pokazać taką elementarną solidarność z nim.
Tutaj jestem, żeby wesprzeć y, pana Gmyza, bo oczywiście y, walczyliśmy, okazuje się, że musimy dalej walczyć o wolne słowo. Że takie działanie, sterowanie ręczne, prawda, y, no dalej jest stosowane w teoretycznie.
Wydział Pracy K C P Z P R S przeniósł się trochę na inną ulicę.
Tak, no i nazwy się pozmieniał, prawda, natomiast sposób działania jest troszkę dokładnie taki sam. Niewygodny autor musi odejść i, i to smutne. No stąd niewiara w to, że my tutaj coś zmienimy, prawda, bo te, te zmiany nie następują przez akt solidarności. No, ale myślę, że w perspektywie no, trzeba wesprzeć autora, musi wiedzieć, że ma wielu przyjaciół i wielu, wiele osób, które go popiera, stąd moja tutaj obecność. I, a jednocześnie ci, co cenzurują, muszą wiedzieć, że jest jakaś tam grupa ludzi, którzy, którym nie jest obojętne wolne słowo i każdy taki ruch by gdzieś tam notuje, będzie pamiętać i, i, i potem w przyszłości, jak powiedziała Ewa Stankiewicz, grubej krechy nie będzie, prawda? My będziemy to, my będziemy to pamiętać, prawda?
No nie będzie.
I grubej krechy nie będzie.
Że, że, że zastanawiam się, na ile te decyzje zapadały tutaj, a na ile one były wyrazem presji, czyli w budynku Rzeczpospolitej, a na ile były wyrazem presji zewnętrznej. No, Jacek Żakowski, Tomasz Lis już dawno Czarka Gmyza zwolnili z pracy i tylko w konsekwencji tych tekstów podjęto takie decyzje w budynku na na prostej. Nagonka, jaka była toczona czy prowadzona w stosunku do dziennikarzy Rzeczpospolitej, przypominała się nagonki w z czasów P R L u. No ja żywcem odnajdywałem frazy z wypowiedzi Daniela Passenta, który w osiemdziesiątym drugim roku uzasadniał, że dziennikarze, którzy nie rozumieją racji państwowych, nie powinni pracować w dziennikarstwie. Dziś podobne stwierdzenia słyszę z ust czy, czy czołowych polskich dziennikarzy. No Seweryn Blumsztajn zarzucił Gmyzowi atak na państwo. No to jest język właśnie <laughs> z tamtych czasów i, i, i można się zastanawiać, czy nie jest to już prosta taka osmoza, prawda, między tymi środowiskami dawniej perelowskimi, a środowiskami dawnej opozycji. No tak to widzę.
Czy oni mają totalizm po prostu w głowach, nie?
Znaczy jedni mają, drudzy go się nauczyli w, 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 po, po, poprzez reagowanie na takie środowiskowe, bo, bo pewnie na początku tak nie było. No, to, tekst Jacka Żakowskiego był szczególnie taki charakterystyczny, on właściwie domagał się usunięcia wszystkich w gruncie rzeczy ludzi, którzy kształtowali linię Rzepy w ostatnich latach. Natomiast są też tacy, którzy pewnie ulegają tak owczemu pędowi. Natomiast no, skutek jest taki, że rzeczywiście się próbuje ujednolicić przekaz i robi się z Rzeczpospolitej gazetę, która ma przemawiać we wszystkich sprawach, tak samo jak wszystkie pozostałe media. No a to, to jest, to, to jest sygnał do, do, do generalnej korekty mapy medialnej i to jest robione w sposób niesłychanie nieprzyjemny.
A jaka jest według ciebie, bo ja tu odnajduję podobieństwa tej sytuacji do tego, co się działo po wyrzuceniu Bronka Wildsteina siedem lat temu.
To prawda, aczkolwiek no, korektę jedno wprowadził, to znaczy sprawa Bronka Wildsteina była jednak sprawą, w, która się dokonywała w czasach, kiedy się to, ta, ta mapa medialna przesuwała w drugą stronę, to znaczy no, były coraz większe nadzieje, coraz większe było ożywienie związane ze sprawą aferą Rywina, a w tej chwili się domyka, mapy, domyka się obraz mediów w sytuacji no, dużej przewagi, d, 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 umownie mówiąc, drugiej strony, no, tej strony mainstreamowej. Więc w tym sensie manifestacja w obronie Bronka Wildsteina była manifestacją atmosferze pewnej nadziei. Na pewno nie była to nadzieja taka na, prosta, prawda, natychmiastowa, natomiast no, tu się, można powiedzieć, no, reaguje na sytuację zagrożenia pewnym właśnie, właśnie ujednoliceniem czy domknięciem przekazu. Więc w tym sensie, w tym sensie są różne historie. To w sensie mechanizmu oczywiście tak. No, ja szanuję wolność, wolność właściciela do podejmowania pewnych decyzji, szanuję autonomię mediów prywatnych, natomiast no, nie jest też tak, że właściciele prywatni, zwłaszcza gazet, czyli instytucji działających w sferze publicznej, instytucji wypowiadających się na tematy polityczne, są całkowicie wolni do sądu. My mamy prawo ich osądzać, mamy prawo mówić, że źle postępują.
Właściwie za wszystko, wszystko już było. My już to przerabiamy po raz kolejny. To już jest kolejna pikieta w obronie wyrzucanych dziennikarzy. Była, pamiętamy, pamiętna pikieta w obronie Bronka Wildsteina.
Atmosfera jest podobna i na zimno jest tak samo.
Zimno jest tak samo. Potem broniliśmy Krzyśka Skowrońskiego, jak go wyrzucono z Trójki. Potem broniliśmy dziennikarzy wyrzucanych z mediów publicznych. Teraz znów spotykamy się w obronie Cezarego Gmyza.
To jest ten sam proces.
Co dalej?
To jest ten sam proces domykania systemu medialnego. Mają być tylko pluszaki premiera. E, Niezależni dziennikarze e, muszą iść na daleko idące koncesje, żeby istnieć w mainstreamie. Prawdziwa wolność słowa jest poza mainstreamem. Także wydaje mi się, że musimy poważnie pomyśleć o tym, jak stworzyć wolne media, które będą alternatywą do tego, z czym mamy do czynienia, czyli, czyli koncesjonowanego systemu medialnego kontrolowanego przez postkomunistyczny establishment rządzący. Musimy po prostu stworzyć wolne, niezależne media i to jest potrzeba chwili nie tylko dla dziennikarzy, którzy chcieliby w sposób wolny i nieskrępowany uprawiać swój zawód, ale to jest potrzeba chwili dla polskiej demokracji. Nie ma dobrze działającego mechanizmu demokratycznego, gdy nie ma wolnych mediów, gdy Polacy nie mają rzetelnych, zobiektywizowanych i pluralistycznie podanych informacji. I to jest bardzo poważny problem w tej chwili naszego kraju i musimy coś w tej sprawie zrobić. Musimy zbudować niezależne media. Ja o tym mówię od lat już właściwie i to, to, ta budowa trwa i coraz więcej jest i filmów niezależnego obiegu i e, są portale internetowe, gdzie jest wolność i gdzie można się dowiedzieć różnych rzeczy, których nie można się dowiedzieć z telewizji. Mam nadzieję, że przed nami będzie też zbudowanie po prostu silnych mediów, które będą alternatywą dla, dla tych postkomunistycznych, z którymi mamy do czynienia teraz.